Dziękuję. Mikrofon, mikrofon będzie z tyłu, proszę Państwa. Zupełnie inny mikrofon tam jest, inne nagłośnienie, mam nadzieję, że będzie działało. <clears throat> To tyle uwag technicznych. Proszę Państwa, jesteście Państwo na spotkaniu z przedstawicielem partii zupełnie innej niż partie demokratyczne, które zajmują się rozkradaniem pieniędzy. My mówimy o pewnych zasadach, o tym, co powinno w Polsce być. I, proszę Państwa, są to recepty bardzo proste. To nie jest, to nie jest tak, że, że my wymyślamy coś wyjątkowo oryginalnego. Większość z tych rzeczy już była, tylko w wyniku eksperymentu trwającego już około stu lat, w skład którego wchodziła na przykład Kołyma, Oświęcim i tak dalej, w wyniku tego eksperymentu te normalne rzeczy zaniknęły. Żyjemy w nienormalnym świecie, z czego sobie ludzie nie zdają sprawy podstawowych. Otóż, proszę Państwa, przede wszystkim jesteście Państwo nieustannie okłamywani. To jest podstawowa rzecz. Jesteście Państwo okłamywani w bardzo wielu dziedzinach. Przykładowo, jesteście Państwo okłamywani, że od osiemnastu lat idziemy w kierunku wolnego rynku, kapitalizmu, liberalizmu i tak dalej. Zwracam uwagę, że ilość urzędników państwowych w tym czasie wzrosła cztero i półkrotnie. Z czego wynika, że nie idziemy, broń Boże, do wolnego rynku, tylko idziemy do ustroju urzędniczego, w którym to urzędnik decyduje o tym, co możemy robić ze sobą, swoimi pieniędzmi i tak dalej. Także, broń Boże, z wolnym rynkiem nie ma to nic wspólnego. Na przykład istnieje w Polsce Ministerstwo Rolnictwa. Niech mi ktoś powie, po co przy wolnym rynku minister rolnictwa? Co to? Rolnik już nie wie, kiedy siać, co orać i tak dalej? Wie. To ministerstwo służy oczywiście do brania łapówek, co już tam próbowano udowodnić panu Lepperowi, co się nie udało, ale oczywiście każdy inny minister robi dokładnie to samo, bo nie ma najmniejszego powodu, żeby to ministerstwo, innego powodu, żeby to ministerstwo istniało. Weźmy przykład Ministerstwa Zdrowia. Jestem przekonany, że sporo z Państwa myśli, że ono istnieje po to, żebyście Państwo byli zdrowi. Otóż zwracam uwagę, że nie. Dawniej nie było Ministerstw Zdrowia, a przyrost naturalny był znacznie wyższy niż obecnie. Z czego wynika, że ministerstwo to nie jest potrzebne, a nawet jest szkodliwe. I to samo z innymi, z innymi rzeczami, prawda? Uczy się nas na przykład, jest wychowanie seksualne. Otóż yy, za moich czasów nie było w szkołach wychowania seksualnego, a jakoś się sześciorga dzieci dorobiłem, prawda? Bez, bez pomocy nauczycieli i, i, i nawet w kościele nie było żadnego przysposobienia małżeńskiego i też jakoś sobie poradziłem. Także, proszę Państwa, istnieje cała kupa rzeczy, które usiłują za nas robić urzędnicy, a które są całkowicie zbędne, a bardzo wiele z nich jest po prostu szkodliwych. Yy, Weźmy przykład yy, owego Ministerstwa Zdrowia. Otóż, proszę Państwa, To ministerstwo, w tym ministerstwie istnieje na przykład Departament Polityki Lekowej. Ten departament zajmuje się tym, żeby zabronić nam brać lekarstwa, jakie byśmy chcieli być może zażywać. Ten departament może nie dopuścić do sprzedaży leku na terenie Polski. I oczywiście on zajmuje się ustalaniem cen lekarstw. Otóż lekarstwo, le, lekarstwo takie sprzedawane w Brazylii, tej samej firmy, dokładnie to samo lekarstwo, kosztuje załóżmy piętnaście dolarów. To znaczy firma robi za dziesięć, no i pięć dolarów zysku musi jakieś mieć, prawda? W Polsce przychodzi i proponuje cenę załóżmy sto dolarów. Yy, urzędnik sobie szybko liczy, że jeżeli tak, to firma będzie miała zysku dziewięćdziesiąt dolarów, od czego zapłaci czterdzieści procent, a jakby cena była piętnaście dolarów, to od pięciu by zapłaciła dziewiętnaście procent podatku, z czego wynika, że lepiej, żeby kosztowało sto dolarów, prawda? Yy, mogę Państwa zapewnić, że gdyby nie istniało to ministerstwo, to ceny lekarstw spadłyby mniej więcej sześciokrotnie. Nie mówię dokładnie sześciokrotnie, mniej więcej sześciokrotnie. Wiemy to dokładnie, bo wiemy dokładnie, że te leki są sprzedawane sześć razy taniej, a nawet więcej w innych krajach. I jakoś się to tym firmie strady wziąć garść ziemi stąd i zjeść. Wolno mi? Wolno. No. To dlaczego nie mogę jeść sobie jakiegoś lekarstwa? No, większa jest szansa, że umrę żrąc, żrąc jakąś ziemię niż jakieś lekarstwo. W końcu jakaś firma je robi, firmuje, podpisuje, ryzykuje procesem, więc chyba nie robi trucizny, prawda? Znamy przykład konkretny, bo akurat znam panią Barbarę Piasecką-Johnson, panie wiedzą, co to jest pani Barbara Piasecka-Johnson, prawda, Johnsonowa, to jest firma Johnson and Johnson, te różne rzeczy, co tam robi, zasypki, nie zasypki. No i mm, ona przyjechała do Polski jako wdowa z kapitałem sporym, prawda, chcąc tu trochę zainwestować może w Polsce. I, proszę państwa, między innymi trafił do niej niejaki profesor Tołpa, świętej pamięci, w tej chwili już nie żyje. Pan profesor Tołpa wymyślił y, lekarstwo na raka y, z torfu. Y, pani nie mógł się z tym przebić w Polsce zupełnie, nie mógł dostać pozwolenia. Pani Johnsonowa <clears throat> kupiła to od niego patent za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i jak już kupiła, to chciała je produkować i sprzedawać, prawda? Y, więc y, posłała swojego przedstawiciela do tego departamentu y, i przywitano go z wielką radością. No wreszcie polskie lekarstwo, świetnie, no tego, już się bierzemy za badania. No, powstało pytanie, jak długo będą trwały badania? No, sześć lat. No, ale gdyby dać im sto tysięcy łapówki, to by trwały dwa miesiące.
Teraz Państwo rozumiecie, firma dobra nie da łapówki, nie będzie ryzykowała swojego dobrego imienia. Firma podejrzana łapówkę da. I dlatego mamy na rynku lekarstwa drogie, podejrzane i o kilka lat spóźnione. To jest skandalem zupełnym, że są lekarstwa sprawdzone już w Ameryce, przebadane w Szwajcarii, przebadane w Niemczech, Francji, Włoszech i tak dalej, a w dalszym ciągu w Polsce trzeba je przebadać. Po to tylko oczywiście istnieje ten departament, żeby brać łapówki. Nie ma żadnego innego rozsądnego powodu. Oni wiedzą lepiej od nas, co jest dla nas dobre i za nasze ciężkie pieniądze no, chcą o tym decydować. Tak nawiasem, był taki pan, on chyba jeszcze żyje, nazywał się Di Lorenzo, którego znałem osobiście, poznałem go w Pizie na Kongresie Liberałów, nie wiem po co tam zaproszono socjalistów, ale zaproszono. No i był pan Di Lorenzo. Był ministrem zdrowia w rządzie pana Becia Craxiego, Bettino Craxi, premier rządu socjalistycznego, który uciekł do Tunisu, który nie miał umowy o ekstradycję z Włochami, dostał dwadzieścia lat więzienia, no ale do, no, umarł już w tej swojej willi w Tunisie. Natomiast pan Di Lorenzo nie zdążył uciec i odsiedział całe dziesięć lat w kryminale. Z jego willi wynoszono całe obrazy wielkich mistrzów, sztaby złota, wszystko za łapówki, za zezwolenie na sprzedaż lekarstw na terenie Włoch. Wszędzie w całej Europie, w Ameryce trwa korupcja. Bo jeżeli raz ustalimy, że rząd lepiej wie od nas, co jest dla nas dobre i rządowi przyznamy to prawo, to oczywiście jest świetne miejsce dla korupcji i ogólnego bałaganu. To także podałem jeszcze raz, Ministerstwo Zdrowia nie, że działa źle, ono jest całkowicie nam zbędne, podobnie jak Narodowy Fundusz Zdrowia. W państwa się wmawia na przykład, że gdyby nie było Narodowego Funduszu Zdrowia, to by się wszyscy umarli z głodu, biednych nie byłoby stać, lekarze by wyjechali za granicę.